Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Oczywiście kolejny dzień, kolejne motocyklowe nowości przed Wami, a ja już jestem w biurze z BMW R9T, którą dzisiaj właśnie będziemy Wam przedstawiać. Słuchajcie, motocykl legenda dla tych wielbicieli niemieckiej motoryzacji, czyli ze stajni BMW. Fajny model Cafe Racera w wersji limitowanej, co ciekawe, z taką 21 na zbiorniku paliwa nawiązującą do wyścigów motocyklowych i magicznej plakietki 21 właśnie z ówcześnie produkowanych motocykli. No i co? Myślę, że prawdziwa petarda, mimo że motocykl z 2020 roku to naprawdę w stanie niemalże jak nowym. Naprawdę myślę, że tutaj perfekcja jest w prawie każdym detalu. 7000 nalotu, więc czego tu się spodziewać. Motocykl z polskiego salonu, ważna opłata, ubezpieczenie, przegląd, można nim odjeżdżać na kołach. Jeżeli szukasz właśnie takiego fajnego sprzętu, to siadaj sobie wygodnie, a ja już Ci mówię parę szczegółów właśnie o tej BMC. No i proszę, proszę, słuchajcie. BMW R9T, motocykl, no myślę, że w takim klimacie, że przyznam Wam szczerze, pierwsze moje skojarzenie było takie, że no mebelek jest niesamowity, tym bardziej, że dopiero jakby wkraczamy w ten sezon 2025, jeszcze tam co niektórzy pod ciepłą kołdrą się, że tak powiem, siedzą w domku, no i ja już widzę taki motocykl jakby nawet u mnie w domu pod schodami stał sobie i ładnie wyglądał i można by sobie było przy jakimś spotkaniu ze znajomymi stać obok niego i na niego patrzeć. I myślę, że wielu z Was tak zrobi, nawet jeżeli nie w domu, to w garażu, bo to jest sprzęt, na którym jeżeli się jeździ, to oczywiście banan z twarzy nie znika, ale nawet jeżeli stoi, stawiamy go sobie do garażu, albo nie wiem, palimy sobie grilla ze znajomymi, wyciągamy sobie sprzęt i nie jeździmy, a za to patrzymy i podziwiamy. No, mega fajna konstrukcja, oczywiście nie dla każdego, no bo taki styl Cafe Racera jednym się będzie podobał, innym nie, ale uważam, że zobaczcie, no, dla samej tej charakterystyki silnika boxer, czyli dwa takie cylindry na boki. Bardzo to jest śmieszne wyważenie, jeżeli ktoś nie miał przyjemności jeździć na takim motocyklu w klasie a la Naked, no Cafe Racer w tym przypadku, ale z tymi dwoma wystającymi cylindrami po bokach. Naprawdę ciekawe przeżycie. No i myślę, że tu nie ma co wiele opowiadać, naprawdę oprócz tego, że to jest taki fajny motocykl do takiego polansowania się na mieście, no bo jednak wygląd robi tutaj robotę, no to jednak te 110 koni pozwala Wam naprawdę na całkiem fajną i sympatyczną jazdę, więc idzie tutaj nawet depnąć i pocieszyć się jednak trochę tą frajdą z jazdy. No bo od takiej strony stricte, no nie wiem, jakbym miał Wam opowiadać odnośnie jakiegoś tego konkretnego egzemplarza, to myślę, że tu szkoda tylko strzępić ryja i tracić czasu, bo motocykl jest w stanie niemalże jak nowym. Gdzie bym tutaj nie zajrzał, gdzie bym nie spojrzał, no to wygląda tak, jak wyglądać powinno. Wszystko sika la fond pardon, nie doczepi się do tego nikt, nawet możecie sobie to sprawdzić gdzieś tam przy jakimś autoryzowanym serwisie BMW. Motocykl jest z polskiego salonu, od naszego bardzo dobrego znajomego, swoją drogą pozdrawiamy Pepsona, tatuażystę z Warszawy. O, aż tutaj nam flagi lecą. Więc no motocykl naprawdę, że tak powiem, bez wstydu, więc śmiało można sobie brać i serwisantów to sprawdzać. Tak jak wspomniałem, polski salon, motocykl w 100% bezwypadkowy, z oryginalnym przebiegiem na poziomie, słuchajcie, 7000 km, więc no tutaj trzeba się spodziewać nowego motocykla. Fajnej bardzo wersji, tak jak Wam wspomniałem na samym początku, wersja z taką charakterystyczną 21 na zbiorniku i na tylnym, że tak powiem, takim zadupku. Ona nawiązuje do plakietki 21, z jaką ścigały się motocykle swojego czasu. No i to taki złoty wiek dla właśnie tej gamy motocykli. No ale oczywiście oprócz tego, że ona ma takie fajne, limitowane malowanie, no to też ma parę fajnych dodatków. Z sympatycznych rzeczy to mamy taką osłonę w zamian za tylne siedzenie pasażera, ale oczywiście jeżeli chcemy zabierać na wycieczki pasażera, to nie jest to żaden problem, bo tutaj wystarczy to odpiąć, wpiąć fotel, który oczywiście do tego motocykla także Wam dajemy. Fabryczne podnóżki dla pasażera także zostały, więc cały zabieg trwa 2 minuty i mamy to zrobione. Dodatkowo taki mały, sympatyczny bagażniczek, żeby sobie tutaj doczepić ewentualnie jakiś, nie wiem, mały bagaż, więc to też jest jakaś tam fajna alternatywa. Oprócz tego motocykl oczywiście ma na wyposażeniu oryginalny układ wydechowy Akrapovic, więc to też fajny, fajny temat, że to w tym motocyklu jest to, słuchajcie, to o, zobaczcie, to po myciu, więc to nie jest żadne wypalenie, to o, zobaczcie, wszystko fajnie zrobione, jest bardzo ładny układ wydechowy, nic tu się z nim nie dzieje, żadnej przecierki nigdzie nie ma. Oprócz tego, no myślę, że fajne wyposażenie w serii, bo hydrauliczny hamulec, hydrauliczne sprzęgło, przepraszam, grzane manetki, regulowany zawias, amortyzator skrętu. Tutaj jeszcze dodatkowo macie dołożone gmole, takie, które osłaniają nam ten fajny silnik SW Motech, więc to też jest dołożone, więc parę takich smaczków oczywiście w tym motocyklu siedzi, ale myślę, że naprawdę, no ile bym tu nie opowiadał, no to to jest po prostu fajna, zdrowa maszyna, bez wstydu. Uważam też, że całkiem w niezłej cenie, tym bardziej, że do motocykla mamy jakąś tam fakturę. W 2022 roku ten motocykl ktoś nabył za 71, ponad 71 patoli. Mamy też jakiś serwis z BMW w Warszawie, w Piasecznie dokładnie, przepraszam, z 2023 roku na 1400 zł. Od tamtej pory motocykl zrobił tak naprawdę nic kilometrów. Poprzedni właściciel nie miał po prostu czasu tym jeździć i zmienia hobby na coś innego. No i trafia ten motocykl do nowego, myślę, że właściciela. Do motocykla oczywiście dwa kluczyki, dowód rejestracyjny, ubezpieczenie, przegląd, wszystko aktualne. Nie płacicie do tego motocykla skarbówki, bo my wystawiamy fakturę VAT marże. No i można nie wracać na koła, słuchajcie, tablice są, wszystko jest. Jeżeli chcecie sobie zrobić dobry rok 2025, To myślę, że to jest świetny pomysł, żeby wkroczyć do niego właśnie z takim motocyklem. Zanim go zapalę, jeszcze Wam tylko wspomnę, że dzisiaj zapraszam serdecznie do nas do Żardowa, Jaśminowa 20, MotoRW, wpadajcie, zbijemy sobie piąteczkę, pogadamy o motocyklach, będziecie mogli też przysiąść się do tej maszyny, przymierzyć się do niej, zobaczyć, czy to jest Wasza bajka. Jak najbardziej Was zapraszamy. No i już z tego miejsca też oczywiście Was zapraszam na wielkie otwarcie naszej nowej siedziby właśnie też w Żardowie pod tym samym adresem. Zrobimy takie fajne otwarcie z grillem i tak dalej na koniec marca, więc wyczekujcie więcej informacji na naszych social mediach. No a tymczasem, jeżeli nawet nie macie czasu do nas wpaść, bo nie wiem, nie chce Wam się, nie macie czasu, nie macie samochodu, cokolwiek, możecie zamówić sobie ten motocykl bezpośrednio pod swój dom. To jest na tyle pewniak, że absolutnie nawet na koniec Polski z nim jedziemy i Wam się na 100% spodoba, ale przypominam, że to działa na zasadach takich, że Wy płacicie z góry tylko za sam transport, my do Was z tym motocyklem przyjeżdżamy i dopiero na miejscu u siebie pod domem go oglądacie, sprawdzacie, testujecie. Jak Wam się podoba, dopiero wtedy za niego płacicie. Więc myślę, że to jest taka całkiem fajna opcja w obie strony i taka też bym powiedział bezpieczna i dla Was, więc nie zmuszamy Was do zakupu, możecie sobie zdecydować na miejscu, ale no nie ma co tu dużo kryć i czarować, że maszyna jest przezajebista i tutaj nie będzie nawet jednego dotknięcia palcem czegoś, jakiegoś elementu, który miałby się nie spodobać. Tu od razu Wam powiem, że to nie jest wytarte, to jest takie fabryczne, to jest takie, żeby to nawiązywało do takiego stylu retro, więc no nic dodać, nic ująć. Przekręcam kluczyk, klikamy sobie zaraz zapłon. No i już się tu potęga budzi do życia. Teraz jeszcze jest wygłuszony ten Akrapowicz, ale no mamy tu do czynienia, to już czuć, że ten silnik już podczas nawet dodawania gazu ten motocykl nam tak się fajnie buja. Kurczę, no jak mimo że to typowa niemiecka motoryzacja, to trochę nawiązuje do takich fałek z Amerykańców. No jest śmieszna. Kawał śmiesznej, dobrej historii. Tyle chyba w tym momencie. Po więcej informacji oczywiście wszystkich Was zapraszam na nasze social media oczywiście też, ale do kontaktu telefonicznego z przyjemnością powiem Wam na wszystkie pytania. No i kto wie, być może już niedługo spotkamy się albo u nas w firmie, albo u Was pod domem z tymże pięknym motocyklem na podjeździe. Myślę, że kiedy jak nie teraz, słuchajcie, to jest dobry moment. Widzimy się w kolejnej prezentacji. Siemanko. Hej!